Cześć, witajcie w dwudziestym trzecim vlogmasie. Jest to ostatni vlogmas z Gdańska. Właśnie skończyłam pracę, dzisiaj byłam w biurze i kończyłam z domu, dlatego wcześniej się nie odzywałam, bo mnie po prostu nie było i rano nie zdążyłam. Więc tak, ja niedługo jadę na pociąg, mam za półtorej godziny niecałe pociąg, więc teraz otworzymy sobie kalendarze adwentowe i ja się muszę szybko pakować, bo mam bardzo mało czasu. Więc otworzymy kalendarze, spakuję się i później już będziemy jechać do domu. Więc co? Przejdźmy już do Zalando. dwadzieścia trzy szukamy. O! Tutaj jest dwadzieścia trzy. Chyba to będzie coś do makijażu. Jest to Kiko Green Me Eyeliner. Okej, eyeliner z Kiko. Ja co prawda nie używam, ale jakbym się nauczyła, to bardzo <laughs> chętnie. A numer dwadzieścia cztery w ten sposób spakuję do bagażu i otworzymy go razem w Wigilię. Chodźmy jeszcze szybko po kalendarz z Kindera, bo nie otwierałam dzisiaj jeszcze, więc już w ekspresowym tempie. Tu nie wiem, czy Arek pokazywał, chyba nie, bo to wczoraj robił. Już ma y, pierwszą część y, samochodu. No ale my nie o tym, my o Kinderze. dwadzieścia trzy. Mm. W dwudziestce trójce mamy Kinderka. No i z racji, że nie będę tego zabierać już do Lublina, otworzę dwadzieścia cztery. To, na co czekał Aras. A, nie mogę otworzyć, ale zobaczcie. Jest Kinder niespodzianka. Więc zaraz mu zaniesiemy i sobie zjemy. Proszę.
A to jest z y, Wigilii.
Tak.
Teraz?
Mhm.
A nie chcesz otworzyć sobie jutro na filmie?
Nie. Za mną chyba straszny bałagan, bo ja jestem w trakcie pakowania. Kinderek z dzisiaj. O, jajko jest, to jednak wolę jajko. Jej! Lubicie Kinder?
No, ale najważniejsze jest, co jest tu.
Nie, ja najbardziej lubię czekoladę.
Chyba specjalnie tak dali. Jest święty Mikołaj. I to jest to samo, co było szóstego. W, na Mikołajki.
A wtedy to nie był Mikołaj.
Chyba elf.
Mhm.
Wtedy. Wtedy nie pomyślałem, że to jest elf, ale teraz tak myślę, że to był elf.
A w ogóle dzisiaj byłam w pracy w tym t-shircie. Bardzo się go fajnie nosi, bardzo przyjemny. Taki... Nie chodzę zazwyczaj w takich intensywnych różach w ogóle. <laughs> Taki, w takich intensywnych kolorach. Ale bardzo było przyjemnie.
Już się tak w miarę spakowałam, mam małą walizkę, mam dużą torbę, torebkę plus plecak, więc sporo tego jest. Może jakoś dojdę na ten pociąg, ale bałagan, wszędzie bałagan. Już wychodzimy, ale pięknie się ta torebka prezentuje. Ja niestety biorę tylko jedne buty i to są też śniegowce, ale chyba to będzie najwygodniejsza opcja.
Szkoda, że tych nie bierzesz, no.
Nie, chyba tak pójdę. Myślę, że tak. Po co mają mnie obcierać? A też teraz nie jest tam mokro, bo jest odwilż, więc takie śniegowce lepiej się sprawdzą nawet do czyszczenia i tak dalej.
Mhm.
No dobra, to my już lecimy na pociąg, żeby nie było. Mam plecak i jeszcze walizkę i torbę. Dużo rzeczy. Już sprawdzę. Ok. Widzimy, <laughs> widzimy się później.
While the snow is gently falling, we keep busy until late. 'Cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait.
Jestem już na stacji Warszawa Wschodnia. Kupiłam sobie szybko kanapkę w Caffè Nero. Cały czas są jakieś ogłoszenia, więc będę mówić krótko. No, są dużo jest y, opóźnień aktualnie. Mam nadzieję, że mój pociąg zaraz przyjedzie i już pewnie odezwę się z domu, bo obstawiam, że w tym pociągu będzie dużo ludzi, więc widzimy się później. A to jest kanapka z Caffè Nero y, z, z kurczakiem roślinnym i często właśnie ją brałam, bo inne mi nie pasowały, już ją lubię i jest bardzo fajna, więc polecam. A ja już tam pójdę nadzorować sytuację. Jestem już w domu z Mikusiem. Mikusia jeszcze chyba nie znacie, to jest mój piesek. <laughs> Miki. No i tak, jestem już w domu. Oczywiście nie obyło się bez... Mikuś, siądź ładnie. Siad. No. Oczywiście nie obyło się bez przygód, bo wsiadam do złego pociągu, ale w tym samym kierunku, więc ogarnęłam sytuację. Ale no już był trochę stres, że dostanę mandat albo że gdzieś pojadę, ale na szczęście pociąg jechał do Lublina, dokupiłam sobie drugi bilet za dziesięć złotych z Dęblina, bo w Warszawie siadam w zły pociąg. Ale jestem już w domu, nawet lepiej wyszło, bo jestem wcześniej. Mikuś tutaj już się za mną stęsknił i mnie cały czas liże. Zostaw, zostaw już Mikuś. Więc co? Idę jeść kolację z rodzicami, jeszcze wam pokażę, jaką mam super choinkę. Jaki jest wystrój świąteczny u mnie w domu. Tutaj jestem przy takim drzewku, które kiedyś dostałam od babci. Więc jest super klimatycznie. Mikuś mnie liże, już przestajemy lizać. <laughs> Więc co? Yy, kanapka była pyszna. Mia- udało mi się mieć też miejsce w pociągu, bo poszłam oczywiście na swoje miejsce i mówię, że to jest moje miejsce, a chłopak, że nie, że to jest jego miejsce. No i się okazało, że jestem w złym pociągu, ale na szczęście jakieś było wolne i miałam duże szczęście, bo większość ludzi po prostu stała. W pociągu jest teraz milion osób.
Ale tak, jeszcze co chciałam powiedzieć na dworcu, ale nie miałam szansy. Chciałam podziękować za wszystkie subskrypcje. Yy, naprawdę cieszy mnie to, że yy, oglądacie moje filmy, że mam już dwieście subskrybentów. Yy, jestem bardzo za to wdzięczna. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to będzie mi miło, jeśli to zrobicie. I co? Życzę Wam yy, dobrych przygotowań przedświątecznych i widzimy się jutro w ostatnim vlogmasie w tym roku. Ach, naprawdę szybko to zleciało, chociaż było bardzo dużo pracy. Dużo godzin na tym spędziłam, ale myślę, że będę mieć super pamiątkę. Więc co, jeszcze ostatnie klipy z mojego domu. No i co, widzimy się jutro. Pa, pa! Kto tam jest? Chodź tu, chodź! Pokaż się tu, pokaż się! Powiedz, jestem Miki. Jestem Miki, tak? Jestem Miki, jestem vlogerem przyszłym. <laughs> To ja i mój kanał Świat Mikiego. Lubię jeść ciastka i pasztet, tak? Dobra, już Mikiego nie męczę, idziemy jeść kolację.